Raz dokoła, raz dokoła. Proszę, proszę, chwilkę w koło. Jak wesoło, to wesoło.
Chińczyki trzymają się mocno.
Ach, mój miły gospodarzu, mam przez cały dzień dosyć Chińczyków.
Pan polityk?
Otóż właśnie polityków mam dość, po uszy dzień cały.
Gmina jestem, po wójcie wdowa.
Radczyni, jestem z Krakowa. A coś tam u was na roli, żeś ta już posiali?
Tak ta czasem się nie siwo.
A mieliście dobre żniwo?
Dzięki Bogu tak ta było.
Ha, jak złe żniwo, to was boli. Dużo żeście się napracowali?
Zawsze się co przecie zgarnie.
A nie idziemy się napić na wesele.
Wiem.
Cięgiem byś jedynie godał, jakież to kochanie będzie.
A ty wolisz całowanie? Będziesz kochać? A? Powiedz, że
Przeciem ci już wygodała, przecie ci mnie nikt nie wydrze.
pocałujże jeszcze. Jeszcze. Niechaj to się napieszcze usta, oczy, <laughs> czoło, wieniec.
Takiś, takiś ta nienasyceniec, a, a to ciężko robota. Nie dziwota, nie dziwota, żeś tak zblednął, taki wrzący.
Myśmy takie samouki, kochałem się już po różnemu, ale ciebie chcę po swojemu, po naszemu.
Masz wesele? Chodź do końca. Buciki mam trochę przyciasne.
A to zezuj, moja złota!
A, a, że sercem to taka robota.
No tańcuj boso!
Panna młoda? To znowu nie wypada.
A co się męczyć? No w jakim celu?
A, trzeba być w butach na weselu.
I tak rzekła, która sercem swym dysponująca, tak po prostu chcę ciebie, jak jaka wiejska dziewczyna.
Muszę panu się pożalić. W serduszku nie napalone, lecz kto weźmie mnie za żonę, będzie sobie ciepło chwalić. Choć zimno, można się sparzyć.
O, mógłby gospodarze.
Amor ślepy może zdradzić.
Elektryczność z oczu bije.
Zgrzałam się przy tańcowaniu.
To uczucia tak się garną. Szkoda, co wyszły na marne.
Ale gdzie ta, ale gdzie ta? Pan myśli, że ja zajęta?
Myślę, że pani pamięta, jaka koło etykieta przylepiona jest przy piętach.
Szkoda, co by szły na marne te uczucia, co się garną. Pan poeta, pan poeta.
Otóż to, to etykieta.
Przyszedł Maciek na wesele!
O, ja tu przyszedł nie śmiele.
O, jesteśmy przyjaciele.
No, tylko że my jesteśmy takie przyjaciele, co to się nie lubią.
A tak, jak są tacy Caskowie, to są tacy, co się pocą.
Pan dzisiaj w kolorach się mieni.
O,
Przecie pan to jutro zwróci.
narodowy chłopski strój.
Pan się narodowo bałamuci, panu wolno. A to ładny krój, ale to już było.
E, pragnąłem widzieć e, pannę Rachelę.
Ona przyjdzie sama. Mówiła, że zamiast snów ona woli widok panów i wesele, wykształcona.
Nawet wierzę.
Ona lubi te poety. Ona nawet chłopy lubi. Ona chłopom kredyt daje, to mnie aż się serce gra. Tu interes, a tu serce. Po co pan się z chłopką żeni? Co pan inteligentne?
A one mnie się wydają przeciętne.
O, to słowo.
Moja córka.
Jedna mnie tu zwiozła chmurka, jedna mgła o parę nocy, ta chałupa rozświecona, grająca muzyką w noc ciemną, wydała mi się archiprzyjemną, jako arka na kształt czarów łodzi. Więc przyszłam, tata pozwoli.
No, niech se Rachel poswawoli.
Przyszła pani z nami potańcować?
Pan młoda lepiej szybko ma do siebie.
O jeny! Rzucam damy. Muszę służyć mojej pani.
Pani mnie interesuje.
Ja się patrzę i miarkuję.
Choćby groch.
<laughs> Spudłować można.
Czego zatem pani życzy?
O, słodyczy miłości, roznamiętnienia i szczęścia.
A miłość wolna?
Marzyłam o tym zawsze.
Gdyby tak szczęście łaskawsze pożaliło się tej biedy,
Przestałabym marzyć sobie.
snuje mi się taki dramat. Groźny, szumny, posuwisty jak polonez, gdzieś z kazamat, jęk i zgrzyt i wichrów świsty.
To tak w każdym z nas coś woła. Jakaś historia wesoła, a ogromnie przez to smutna.
My jesteśmy jak przeklęci, że nas zmara dziwo nęci. W oczach naszych chłop urasta do potęgi króla Piasta.
A bo chłop i ma coś z Piasta, coś z tych królów Piastów wiele, bardzo wiele, wiele z Piasta. Chłop potęgą jest i basta.
Patrz, pan Różek na ogrodzie, owitą w chochoł ze słomy. Przed tą chałupą słomianą poskarżę królem poezji. Jakiś się tu chrestu nasłuchałam.
O, pan młody! Ty, pan młody! Ty, poeta! Zaproś tego chochoła. Tam, za oknem, skrył się w sad.
Przyjdź, chochole, na wesele! Zapraszam cię ja! <laughs> Pan młody, wraz na gody do gospody!
Jest na tyle jeść i pić. Możesz sobie z nami kpić.
A sprowadź jeszcze kogo chcesz! No ciesz się z nami, ciesz z godami!
Ciesz się z nami, ciesz!
Przyrzekałeś mi.
Potańcujmy raz dokoła, potem zaś znów mus mnie iść.
Ka twój grób, ka twój grób.
Przytul mnie do twoich ust, przytul mnie do piersi, rąk.
Zimnym dołem wieje strój, tyś nie mój, tyś nie mój.
Ktoś przede mną ciągle kroczy. Zaś kto?
Błazen.
Wielki mąż.
Wielki, bo w błazeńskiej szacie, wielki, bo wam z oczu zszedł. Błaznów coraz więcej macie. Nieomal błazeńskie wiece. Salve, bracie!
Ojcze, salve!
A słyszałżeś kiedy zwierz jak dźwięczy i śpiewa on?
Zygmunt, Zygmunt!
Dzwon królewski. Siedziałem u królewskich stóp, a dzwon dzwonił.
Społeczeństwo, oto tortury najsroższe. Śmiech, błazeństwo, to my, duchy najuboższe. Próżność, nadczłowieczeństwo i przy tym to maleństwo, serce pęknione, co krwawi.
Komediante, dla ciebie błazeńska laska. Masz tu kaduceusz, chwyć, rządź, mąć nim wodę, mąć, na wesele, na wesele, idź!
Daj dłoń.
Puszczaj!
Na koń! Zbudź się, ty żak, ty lecieć masz jak ptak.
Sen w marzenie, Mara wid.
Krwi, krwi pragnę, krwawe żniwo, hajno się po zbrojach cięło, a wicher wył i dołu i wiał, stosy trupów, stosy ciał, a krew rzeką płynie, rzeką.
Śmierć, moc!
Hetmaniłeś, ty hetmanie. Chociaż byłeś chłop. Sam król był tobie kmot. Przewodziłeś, <laughs> przewodziłeś. A my teraz psiej niewoli.
Czepiłeś się chamskiej dziewki. Polska to wszystko hołota, tylko im złota. A sam mi tu Polski nie żałuj. Jesteś szlachcic, to się z nami pocałuj. Jesteś wolny.
Bierz ci diabli.
Gębuj, widzę śnie przy szabli.
Przeklęty! Przeklęty!
Zażrałeś fartuch kraj!
Szczęść Boże przy weselu!
Przyjacielu, przyjacielu.
Kto? Ty we krwi, precz piekielny!
Ja weselny, ja weselny, dajcie, bracie, kubeł wody, ręce myć, gębę myć. Chce mi się tu na weselu żyć, hulać, pić.
Precz, przeklęty! Precz, przeklęty!
Ja Szela, przyszedłem tu do wesela, bo byłem ich ojcom kat, a dzisiaj ja jestem swat.
Cholera!
Zaraza, grób.
Precz! Precz, ty trup przeklęty!
A no proszę, bardzo proszę.
Słucham mości. A to chwila osobliwa. Można pytać o nazwisko?
Nie poznajesz? Ja pan Kiacliron Wernyhora.
Wy mnie znany, spodziewany. Wy na koniu, siwym koniu, poprzed dom mój z wieścią.
Ja z rozkazem. Roześlesz wici przed świtem, powołasz gromadzkie stany, niech jadą we cztery strony. Zgromadzisz lud przed kościołem.
Wstaną kosy w słońca świcie, będę gotów.
Daję waści złoty róg. Możesz nim powołać chór. Jutro wielką tajemnicą niechaj wszyscy w ciszy staną.
Wszelki duch. Jasiek, Jasiek, siodłać konia, dosiądź szkapy, pojedziesz zwoływać chłopy. Zguba. Złota podkowa błyskotała się na błocku.
Kapkę wina w gardle suszy.
Masz.
Gdzieżeś ty się tak uwinął? Ledwo drugi dzień wesela, już żeś powalony z nóg.
Po co pijesz?
Piję, piję, bo mnie, bo ja muszę. Bo jak piję, to mnie kłuje. Wtedy w piersi serce czuję, strasznie wiele odgaduję. Tak po polsku coś miarkuję. Chopin, gdyby jeszcze żył, to by pił, to by pił.
Wprzódy zmarnieć, potem żyć.
Ostawcie go, ostawcie, pójdźcie już, pójdźcie już, pójdź.
No, moja ty urocza panno młoda, jakże wy będziecie żyli?
Tak, ta, tak, ta, czy ja wiem, jestem się nie zgodała z nim.
Ja wiem, że twoja uroda niejedną trudność przesili. Ja wiem, żeś w sobie młoda. Ale jak nadejdzie wieczór długi, mówić się nie chce, trza przesiedzieć. On wykształcony, ty bez szkół. Co wy będziecie robili?
Ale proszę pani, po co by miał gadać, jakby nie miał mi nic powiedzieć? Po cóż by se gębę psuł?
Panna młoda ze snu, z nocy.
Mm, a sen to miałam, chociaż nie spałam. I no tak ległam w taki niemoc.
Od miłości panna młoda osłabła.
We złoty, ogromny karocy napotkałam na śnie diabła. Takie tam mi się głupstwa śniło, tak się ta pletło, bawiło.
A moi panowie tu?
O, o, kosa, o, jaka piękna.
A ponastawiona. Hej, hej, panie, pan tu śpią? Trzeba wstać, trzeba się do czego brać.
A wam co się z kosą śni?
A pan miał iść razem z chłopami, a chłopi tu w siostry już są, gotowi i stoją tam.
I wy wszyscy z kosami?
Jak się patrzy oszczep tam.
Trza nam iść. Słuchajcie, wytężcie słuch. Był u mnie duch. Werny choda.
Co ty mówisz?
Teraz
Duch.
Spieszył się, wyleciał zara. Miał objechać liczne dwory i miał wrócić do tej pory.
Tego rana?
Tego rana?
Tego rana. I cóż? Rozkaz.
Kaj!
Gdzie?
Może i co słychać?
Cicho!
Tęskni.
Jedzie!
Pędzi!
Coraz bliżej.
Klęknąć!
Miałeś chamie czapkę z piór, a te wicher niesie kukułkę po lesie. Ostał ci się ino szum. Ostał ci się ino szum. Ostał ci się ino. Ostał ci się ino. Ostał ci się ino szum.